Cześć, tu Krzysiek z Rowerów Stylowych. Pokażę Wam dzisiaj, jak regulować insert baterii w, na przykładzie roweru Batavus Finesse. Pierwsze, co musimy zrobić, to zapiąć podkowę, żeby pozyskać kluczyk do baterii. Wkładamy kluczyk, ściągamy pokrywkę od baterii. Częstym problemem przy tych rowerach jest to, że po przekręceniu kluczyka bateria nie chce nam wyskoczyć do góry, to akurat wyskakuje. I pokażę Wam, jak zrobić, żeby ten insert tak wyregulować, żeby ta bateria nam wyskakiwała do góry. A więc zaczynamy. Pierwszy krok, wyciągamy baterię, no u mnie ona ładnie wyskakuje, jak Wam nie chce wyjść, musicie ją wyciągnąć, bo bez tego się nie obędzie, więc no trzeba ją wyciągnąć stąd. Odkładamy sobie baterię w bezpieczne miejsce. Druga sprawa, bierzemy klucz Torxa dwudziestkę piątkę. Aby poluzować dwie śrubki, pokażemy Wam teraz, które to są śrubki. Przed wykręceniem tych dwóch śrub ważna rzecz, podłóżcie sobie jakąś szmateczkę albo coś na, na dół, żeby Wam tam śrubka czasem nie wpadła, bo będzie masakra, jak tam wpadnie. Jak już sobie zrobiliśmy to zabezpieczenie, przechodzimy do odkręcenia tych dwóch śrubek Torxem. O! Jak już mamy te dwie śrubki odkręcone, wyciągamy kluczyk z zamka i wyciągamy sam zamek. Odkładamy sobie go na bok. I teraz dwie śrubki właściwe. Po ściągnięciu zamka ukazują nam się dwie właściwe śruby odpowiedzialne za regulację właśnie całego tego gniazda. Luzujemy je obie. Ja teraz nie będę tego odkręcał, bo u nas to jest akurat, pokażę Wam tylko, jak to zrobić. Luzujemy obie. Prze- przepychamy to maksymalnie do góry, trzymając. Dokręcamy sobie od góry jedną, drugą i składamy wszystko z powrotem. Po właściwym wyregulowaniu tymi dwoma śrubami i przykręceniu ich oczywiście przechodzimy do montażu wszystkiego z powrotem. Bierzemy zameczek w rękę, wkładamy go, bierzemy sobie kluczyk, wkładamy kluczyk tak, żeby nam zamek po prostu nie poleciał teraz. Bierzemy dwie śrubeczki na Torxa, dwa inserty, z których wykręciliśmy dokładnie tak samo jak było. Przykręcamy na razie nie na chama, na, w sensie mocno, tylko dokręcamy najpierw drugą, żeby odpowiednio trafić w slot tej śruby.
Lekko dokręcamy z wyczuciem oczywiście. I w zasadzie robotę mamy skończoną. Yy, ważna sprawa, jeżeli tu Wam to nie pomoże, analogicznie robimy na dole. Mianowicie odkręcamy te dwie śrubeczki, też torksem, wyciągamy to gniazdo i jest tutaj, nawet widać, to jest ten sam element dokładnie co tutaj. Luzujemy dwie śrubki z góry, przesuwamy maksymalnie w stronę silnika, przykręcamy, przykręcamy te dwie śrubki, robota sko- skończona. Jeżeli wszystko dobrze poskładacie, bateria powinna wchodzić bardzo płynnie, bez większego kłopotu. Po przekręceniu kluczyka powinna ładnie odskakiwać do góry. Wszystko. Jeżeli ten filmik okazał się dla Was pomocny, dajcie nam łapkę w górę albo sub-, subskrybujcie nasz kanał. Dzięki.